Moja głowa. A! Co? Zaraz. Co? Gdzie? Jestem w skrzyni? O nie, nie, nie. Tylko nie to. O nie, oni nie mogą mnie przenieść. Nie mnie! Duszę się, duszę się. Mam mroczki przed oczami. O, duszę się, duszę. O, te ściany są coraz bliżej. O, jestem samotny, taki samotny.
Alex!
O.
Alex, jesteś tam?
Marty?
Tak! No przecież, że ja!
O, Marty, ty też?
Coś zgrane. To dobrze się czujesz?
Coś czarno to widzę, Marty.
Alex? Marty, to wy?
Gloria!
Ty też tu jesteś?
Nie no, niesamowity zbieg okoliczności!
Słuchajcie, co tu jest grane?
Przyskrzynili nas!
O nie, no ja...
O!
Coś chyba jakby mnie połamało.
Melman!
Melman!
Czy to nie Melman?
Nic ci się nie stało?
Co? Tak, nie, wszystko w porządku. Ja na rezonansie magnetycznym to prawie zawsze przysypiam.
Melman, to nie jest żaden rezonans.
Tomografia?
Nie, nie tomografia. Przenoszą nas. Przenoszą do innego zoo.
Do innego zoo? Nie mogą mnie przenieść. Ja jestem umówiony z doktorem Goldbergiem na piątą.
Melman?
Miał mi wypisać recepty.
Melmanie!
Melman!
Ja wymagam fachowej opieki medycznej.
Spokojnie, Melman, wyluzuj.
Kasy chorych mi jej nie zapewnią.
Nie szalej, Melman!
Nigdzie nie idę do żadnego zoo.
Spokojnie, Melman, wszystko będzie okej, no po prostu okej, jaśnie.
Nie, Marty, nie będzie okej jaśnie, bo niestety przez ciebie mamy w pióro.
Jak to przeze mnie? Ja jakoś nie czaję, czemu to jest moja wina.
Jaja sobie robisz, Marty?
Ty podpadłeś człowiekom. Ugryzłeś rękę, Marty. Ugryzłeś rękę. A nie wiem, kim jestem, nie wiem, kim jestem. Może jak pójdę na gigant, to może wtedy to ustalę. No błagam cię.
Ej, ja was nie prosiłem, żebyście za mną leźli. Prosiłem!
O, jest w tym ziarno prawdy.
Co?
Ja mówiłem, żebyśmy zostali w zoo, ale wy oczywiście mi...
Melman, zamknij się, zamknij. Gdybyś nie sikał po nocy, to by nas w ogóle tu nie było.
Alex, przestań się czepiać Melmana, co?
Dziękuję, Glorio, ale przecież to nie przeze mnie nas teraz przenoszą do...
Melman, zamknij się. Czy komuś jeszcze jest niedobrze?
Mnie jest niedobrze.
Melman, tobie zawsze jest niedobrze.